Ale komiks! Zapraszam, Marcin Smugły. Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na siedemdziesiątej czwartej audycji Ale Komiks. Kolejne przedświąteczne porządki na moich półkach komiksowych. Był już, było już Superhero, czas na pozostałe półeczki, moi drodzy. Dzisiaj lecimy z kolejnymi komiksikami, o których nie opowiadałem na kanale YouTube'owym, ewentualnie podczas audycji komiksowej. Dlatego, moi drodzy, nie przedłużając, lecimy, lecimy, lecimy. I tak, moi drodzy, zacznijmy od komiksu, którego możecie podziwiać okładkę na miniaturze dzisiejszej audycji, czyli, czyli, czyli Timof Comics i Różanna, Uprząż i Młyn oraz inne historie od Jeffersona Costy. Moi drodzy, miałem problem z tym komiksem, dużo się zastanawiałem, co o nim powiedzieć i przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jest to trudna historia rodzinna, która da wam bardzo dużo satysfakcji. Przenosimy się do Brazylii i poznajemy losy autora komiksu Różanna, e, Uprząż i Młyn. Zresztą też chciałbym zaznaczyć, że wspomniane przed chwilą e, rzeczy pojawiają się w tym komiksie i w momencie, kiedy odkryjecie, jaką rolę pełnią, uśmiejecie się, będziecie mega szczęśliwi. I właśnie, moi drodzy, jest to komiks, który przede wszystkim ma mm, dużo pomysłów, ma świetne tłumaczenie, chcę to zaznaczyć, jest genialne podejście, jeżeli chodzi o tłumaczenie. Jest to jeden z niewielu komiksów, które, jeżeli ktoś by mnie zapytał, yy, czy podałbyś mi jakąś topkę najlepiej według Ciebie przetłumaczonych komiksów, właśnie wskazałbym Różannę. Niemniej, niemniej, wracając do narracji, jest to, moi drodzy, komiks, który ciężko się czyta, ponieważ mamy skoki. I to nie są takie, wiecie, takie fajne skoki narracji, które przygotowują nas w odpowiednim momencie na zasadzie, o, tutaj będziesz miał za chwilę dymek, przeskakujemy do tego i tego pokolenia. Nie, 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 moi drodzy. Wszystko jest ze sobą wymieszane. No i właśnie, czuję się, jakbym obcował z takim troszeczkę bigosem, gdzie już po świątecznych klimatach, co prawda audycję nagrywam przed Bożym Narodzeniem, ale wiecie, jak to bywa. Po świętach czasami patrzymy do lodówki, bierzemy różne składniki, hmm, pasowałoby coś z tego ugotować, no to lecimy, dobra, bigosik, ciach, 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 ciach. No i właśnie czytając na początku ten komiks, drapałem się w głowę. Kto, o kim mamy teraz O kim teraz czytam, który z członków rodziny ma teraz swoje pięć minut, ale im dalej brnąłem, brnąłem w tą historię, tym, tym, tym mogę powiedzieć, że było coraz lepiej, coraz ciekawiej i finalnie chciałbym podkreślić, że mamy do czynienia z satysfakcjonującym komiksem, który dodatkowo ma przepiękne strony. Czasami mamy bardzo fajną abstrakcję wplecioną w tą historię, ale, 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 ale jest to, moi drodzy, komiks nie dla wszystkich. Osoby, które lubią sobie poeksperymentować, które szukają czegoś innego, które um, są nastawione na komiks jako źródło, które wymaga od czytelnika uwagi, czasu, myślę, że będą zadowoleni. A dla reszty? Hmm, będę opowiadał jeszcze o innych komiksach, a nóż widelec coś za chwilę wybierzecie dla siebie. Przechodzimy teraz do drugiego komiksu, z którym również miałem problem od dłuższego czasu, żeby jakoś go ugryźć, nagrać, no i stwierdziłem, że opowiem o nim co nieco mm, podczas audycji. I jest to, moi drodzy, jeden z tych komiksów, których, o którym, o którym trochę ciężko opowiadać, bo całą jego tak naprawdę kwintesencją, całym jego urokiem jest kwestia wizualna, ale pozwólcie, że też wam go nie pokażę, ponieważ jest to komiks erotyczny osiemnaście plus. Mowa tutaj o Dave'ie McKeanie i Celuloid i na wstępie, trochę przedłuższym, chciałbym też zaznaczyć, że jestem fanem twórczości tego autora, dlatego bardzo ochoczo sięgnąłem po ten komiksik. Miłość ta zaczęła się oczywiście od y, współpracy z komiksami y, z Neilem Gaimanem, gdzie Dave pokazywał niesamowite okładki, ale potem też były jego solowe komiksiki, chociażby um, album wydany przez, jak dobrze pana wydawnictwo Egmont, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, Pictures That Fic, ale dochodzimy w końcu do Celuloida. Komiks wydany w maju przez Scream Comics i, moi drodzy, mamy bardzo prostą fabułę. To znaczy, kobieta przybywa do pokoju, odkrywa projektor z celuloidową taśmą, no i puszcza go. I tak rozpoczyna się erotyk, który według mnie jest bardziej erotycznym snem, fantazją. Tutaj myślę, że niepotrzebnie skreślić. I moi drodzy, wraz z kolejnymi stronami podziwiamy twórczość, podziwiamy rękę Dave'a McKeana, który prezentuje nam grafiki, które myślę, że znamy. Właśnie, fani znają z poprzednich komiksów, z okładek płyt kompaktowych i przede wszystkim, <laughs> moi drodzy, jest to komiks, który szczerze polecam fanom tego autora i myślę, że do nich przede wszystkim może trafić, jak również jest to komiks, który spodoba się um, osobom poszukującym ładnie narysowane komiksy i nie przeszkadza im treść osiemnaście plus.
Jest to, moi drodzy, w końcu taki komiks, dla którego, którego fabuła to tak naprawdę pretekst do pokazania wizji artystycznej. I podobnie jak przy przed chwilą wspomnianej Różannie, jest to komiks nie dla każdego. Niemniej, niemniej, opowiadając dzisiaj o tych komiksach, a nuż widelec coś trafi do ciebie i lecimy z kolejnym komiksem. No i czas na ostatni komiks. Znam Cię od Michaela DeForge'a. Komiks, który sobie kupiłem podczas M F-ki. Tak się zawiesiłem, ponieważ, no tu muszę się przyznać, nie miałem w planach zdobywanie tego komiksu. Odrzuciła mnie. Na początku bardzo abstrakcyjna kreska. Niemniej, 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 podczas biegania od autora do autora zauważyłem, że nikt nie stoi w kolejce po wrys do autora. I nie tak, że mi się zrobiło przykro, ale stwierdziłem, że jest to bardzo osobliwa rzecz. Na stoisku sobie przegarnąłem te kartki. Um, postanowiłem podejść do autora, chwilę z nim pogadałem. Wziąłem komiks, zdobyłem wrysik i powiem wam, że nie żałuję, bowiem jest to mm, bardzo osobliwa rzecz, która krytykuje współczesne czasy. I myślę, że jest to jeden z tych komiksów, który w zależności od osoby można zinterpretować na różne sposoby. Pozwólcie, że ja podzielę się moją opinią o tym komiksie. W komiksie Znam Cię mamy tak naprawdę dwa wątki. Pierwszy z nich to jest ciągła przemiana, zmiana. Główna bohaterka żyje w świecie, który codziennie się upgrade'uje. Rano wstajecie z łóżka na miękki dywanik. Jutro, powiedzmy, łóżko znajduje się przy przeciwległej ścianie. Dywanik zmienił się w jakąś ładną poduszeczkę, żeby nazajutrz łóżko znajdowało się w innym pokoju, a wy kładziecie stopy na wygodnym dywanie. I tak, moi drodzy, wszystko się zmienia. Dzisiejsza miłość jutro staje się tylko wspomnieniem, ponieważ wszystko musi cały czas biec do przodu. Wszystko musi cały czas się zmieniać. Jest to, moi drodzy, taka aluzja do współczesnych czasów, do czasów, w których obecnie żyjemy, czasów, które są tak naprawdę kolejnym etapem rewolucji człowieka. W nasze życie coraz bardziej wkrada się A I, zaczynamy już uciekać od pewnych rozwiązań na rzecz szybkiego dostosowywania się, na rzecz szybkiego reagowania. Prosty nawet przykład, który też podnosi się często w mediach, gdzie to niektóre osoby streszczają dłuższe treści w mailach, w listach, po to, żeby chat G P T wypluł się w jakieś dwa, trzy zdania opowiadające, o czym dostali wiadomość, bo nie mają czasu, żeby się tyle skupić, tyle poświęcić danemu przypadkowi. I niektórzy powiedzą, oj, to brzmi jak choroba, ale powiem szczerze, że to się dzieje i takie sygnały, nie wiem na ile jest to po prostu straszenie, dochodzą również i do mnie. Zresztą sam też patrzę po moich kolegach z pracy, którzy coraz chętniej sięgają po chat G P T, zapominając, że jest coś takiego jak Wikipedia, jest coś takiego jak książka, jest coś takiego jak naprawdę doszukiwania się tej treści, ale też wam się przyznam, że jestem osobą, która nie zawsze ma czas, żeby szukać konkretnych wiadomości i też mi się zdarza korzystać z sztucznej inteligencji. Także mamy pierwszy wątek. Wątek przemian, wątek cały czas e, uczestniczenia w pewnej gonitwie szczurów, w przemianach, które następują i nie ma, że zwolnimy, nie ma, że staniemy, bo musimy cały czas biec. Drugi wątek to jest praca głównej bohaterki. Obserwuje ona różne zachowania społeczne, które mm, zostały wysłane do systemu jako skarga i co najgorsze, nie może ich krytykować, nie może ich skomentować, może je tylko oglądać. I to już wam pozostawiam do interpretacji. Tak wygląda komiks Znam Cię. Komiks, który może was odrzucić ze strony wizualnej, ale kiedy w niego wejdziecie, to przepadniecie. Pochłonie was ta gonitwa, pochłonie was krytyka i myślę, że każdy z czytelników wyciągnie coś dla siebie. Innych odrzuci, inni uw- będą uważać, że jest to perełka, więc myślę, że to będzie jeden z tytułów, który może u niektórych pojawić się w topkach za dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I tak dobrnęliśmy do końca, moi drodzy. Dzisiaj zaprezentowałem wam tytuły nieoczywiste, tytuły, które myślę, że nie są skierowane do ogółu. To nie jest takie przyjemne superhero, które możecie sobie wziąć z półki i czerpać z tego przyjemność. Nie, moi drodzy, każdy z tych komiksów myślę, że w pewien sposób jest taką trochę gryzącą metką na koszulce. Niektórzy to strawią, niektórzy machną ręką, a niektórzy stwierdzą, o Boże, co ja właśnie kupiłem, dlaczego wydałem taki hajs. <laughs> I tutaj wkraczam ja cały na biało, który wam opowiadał o tych komiksach. No niemniej przy każdym z nich jakoś się bawiłem, lepiej, gorzej. Mam nadzieję, że mm, pomogłem wam y, na przykład przy wyborze danego dzieła, czy ewentualnie ostatnio sobie tak siedzicie, myślicie, a przeczytałbym sobie może jakiś fajny komiksik i tutaj znowu ja wchodzę cały na biało. Dobra, wystarczy tego wazeliniarstwa. Moi drodzy, ostatnia audycja w tym roku, hip hip hura. E, mega się cieszę, bardzo wam dziękuję, że byliście, że słuchaliście, że jesteście, że klikacie lajki, suby, że komentujecie. O Jezu, to jest naprawdę dla mnie miodna i super rzecz. Ach, i co mogę już powiedzieć na dzień dobry? Ym, nie wiem, kiedy opublikuję. <laughs> Ja wiem, sorry, ale nie wiem, kiedy opublikuję. Ostatnio staram się bardzo dużo nadrabiać różnych komiksów, różnych mang, które mam na półkach. I jak znajdę tylko czas, obrobię audycję, to myślę, że wyląduję na Gostku od komiksów, tego się nie martwcie. Niemniej, jeżeli chodzi o przyszły rok, to zaglądajcie na Facebooka Gostek od komiksów, tam będę wrzucał informacje. Już myślę o mm, kolejnej audycji, w której podobnie jak w grudniu przyjrzałem się starszym tytułom, które po prostu mi zalegają na półkach. Bardzo pozytywnie patrzę na doktora, na Strange Adventure, <laughs> miałem powiedzieć doktorka, na Strange Adventure i myślę, że właśnie to będzie komiks, o którym będę chciał powiedzieć w przyszłym roku, jak również w styczniu pojawią się podsumowania. Prawdopodobnie będą wyglądać dość podobnie jak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale jeszcze mam kilka dni, jeszcze mam kilka tygodni, żeby podjąć ostateczną decyzję. Dlatego, dlatego, dlatego dzisiaj się z wami żegnam. Jeżeli się nie usłyszymy, to życzę wam spokojnych, smacznych świąt Bożego Narodzenia, udanego Sylwestra. Odpocznijcie, poczytajcie komiksiki i wracajcie z nowym ja, z nową mocą w nowym roku. A jeżeli jest wszystko u was git, jeżeli jest wszystko w porządku, no to nie zmieniajcie się. No i życzę, żeby ten rok był taki sam udany jak przyszły. No i to tyle ode mnie. Ślicznie wam dziękuję, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.